Uwaga! Animacja zawiera lokowanie produktu, więc dla twojego komfortu oglądania reklam przed filmem nie obejrzysz. Idziesz do sklepu kupić sobie pakę chipsów. Gdy się rozglądasz po sklepie, zauważasz te chipsy, które chcesz kupić. One kosztują 3 złote. Idziesz do kasy, ekspedient podaje cenę. Odbierasz produkt, a ekspedient pyta się, jaką metodę płatności zastosujesz. Ty odpowiadasz, że gotówką. A ekspedient mówi: Niestety ten sklep nie obsługuje płatności gotówką. Jesteś bardzo zaskoczony tymi słowami ekspedienta. Mówisz, że wszystkie sklepy obsługują płatności gotówką. A ekspedient na to: To prawda, że wszystkie sklepy obsługują płatność gotówką, ale nie nasz. Nasz sklep powstał o to, aby nie dawać jakichś monet pracownikom przy kasach. Od tego czasu w żadnym sklepie nie płacisz gotówką. Płacisz tylko kartą. Brak profitu.